Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Nowe nagranie, nowy filmik. To ja, Adam Razik, cześć. Yy, słuchajcie, zaczynam od tego, że od pewnych przemyśleń. Yy, dzisiaj obraz yy, z tego cyklu, tak jak postanowiłem, że będę yy, malował, tutaj będę zawsze jakiś temat przewodni sobie do tego nagrania, do tych moich odcinków, do tych moich filmików yy, ustalał. Tak dzisiaj będzie tym tematem yy, i ostatnio były nasycenie, była jasność barwy, był, kon, był kontrast, były tam inne tematy związane z barwą. Dzisiaj dalszy ciąg, jak widzicie, ten obrazek z tym takim abstrakcyjnym pejzażykiem, takim w kolorach bardzo wjechanych, być może trochę jesienny jak na porę roku. Natomiast chcę nie tylko tak od tej strony technicznej, od tej, no, znaczy od tej analizowania barwy, właśnie takich podstaw będą, będą w najbliższym bardzo dobry odcinek, myślę, dla wszystkich, dla taki... Oczywiście jesteście na malowaniu, na kanale o malowaniu krok po kroku, o tym, o tym nie zapomniałem powiedzieć, ale jeszcze chwilę, parę takich, minutkę jeszcze takich przemyśleń. Dzisiaj będzie ten o malowaniu drzew, czy tam takiego pejzażu, natomiast chcę Wam powiedzieć, że ostatnio takie mnie prześladuje mm, taka myśl, o której pomyślałem sobie, że mm, za bardzo się skupiam na tym, teraz znowu poszedłem drugą, idę ze skrajności w skrajność. Jak przedtem były te tematy i w ogóle poszedłem na ilość malowania obrazków i żeby był to wideoblog i żeby tam jeden po drugim powstawały i te obrazki, które malują wszystkie, które w pracowni powstają, żeby je rejestrować, taka właśnie rejestracja te, tego. Kurczę, patrzę na ten bukiet i po prostu jest piękny, no. Jestem bardzo z niego zadowolony, jest śliczny ten obrazek, zachęcam. Z ostatniego nagrania yy, yy, nikt jeszcze nie napisał, że go chce, a jest naprawdę uroczy, taki słodki, komuś na prezent, po prostu rewelacja. Jeszcze w tej złotej rameczce, tej, z tym dystansikiem jest naprawdę fajny, tak fakturowy, fakturowo malowany, yy, świeży, bardzo fajny. Yy, ale wracając do tego, yy, będę chciał, yy, ktoś mi kiedyś powiedział, że najważniejsze, żeby być w życiu, żeby być pewnym siebie i nawet yy, i wiedzieć, i mówić o swo- sobie, o swojej działalności, że jest najlepsza, na, no najlepsza, tak, że jest nawet na świecie, tak. Jestem, mam, prowadzę kanał, pierwszy na świecie po polsku, kanał o malowaniu obrazów, krok po kroku. Pier, y, dlaczego nie dołożyć do tego, że będę miał też najlepszą na świecie, y, na przykład galerię obrazów z tego kanału? A dlaczego nie, nie mieć właśnie najlepszych y, y, i, i takich właśnie, które, które będę mógł najlepsze i w najlepszej cenie, czyli na przykład, wiecie o co chodzi. Bo mm, po, po, powiedziałem sobie, I tego będę się trzymał, że nie maluję po to, żeby zarabiać kasę. Te, te pieniądze przyjdą i Wam też tego życzę i w każdej z Waszych działalności nie róbcie tego dla pieniędzy tylko. Jeżeli będziecie coś robić dla pieniędzy, to nigdy tam sukcesu nie odniesiecie, nigdy nie zrobicie. Coś tu pisnęło, ale nie wiem, o co chodzi. E, nieważne, ale nie, nigdy nie, nie będziecie po prostu y, z tego zadowoleni na tyle, żeby y, ten sukces taki odnieść. Y, mam nadzieję, że to nie skończy się. Zaraz sprawdzę jeszcze kamerkę. Y, słuchajcie, ten obraz, popatrzcie na niego chwilę. Ja tylko tutaj sobie sprawdzę, co tutaj się zdarzyło, że, że no nagranie chyba trwa. Okej. Słuchajcie, ten pejzażyk będę teraz malował mm, i powiem tak. Yy, jak malować drzewa? Taki będzie hasło przewodnie tego odcinka i skupię się na tym, żeby podpowiedzieć Wam yy, nie tylko o tym, jak malować drzewa, ale w ogóle jak malować obrazy. Yy, bo pomyślałem sobie, że dotarłem do tego, yy, ktoś, tak teraz czytam taką książkę yy, o, yy, o tych, o tych, o milionerach, yy, o ludziach sukcesu i doszedłem do wniosku, że ktoś tam kiedyś powiedział, że yy, powiem tak, doszedłem takiego, do takiego wniosku, że yy, dochodzisz poprzez, poprzez swoje doświadczenia, poprzez swoją pracę w tej dziedzinie, w której yy, działasz, do momentu, w którym przekraczasz pewną granicę, barierę dźwięku, tak? Jakąś granicę yy, możliwości. Takiej, znaczy w sensie takim, że yy, u mnie to się niedawno objawiło, że po prostu <laughs> może, przepraszam, że tak yy, nie jestem młodym człowiekiem, a że może to tak późno, ale doszedłem do, do takiego przekonania, że i tego wcześniej nie miałem. I to jest właśnie najbardziej yy, fajne, że po prostu jak spoglądam na moje obrazy, yy, opowiadałem wam o takiej mojej chronicznej, yy, chronicznej, chronicznym braku decyzji co do podjęcia tej, tejże, yy, co do skończenia obrazu. Najfajniej było wtedy, kiedy na uczelni, kiedy, kiedy mój profesor mówił mi: Adam, okej, Pan Bóg ci rękę poprowadził, odstawiaj ten obraz. I to było fajnie, no bo mieć takiego kogoś, takiego profesora w sobie, który właśnie powiedzie, powie ci. I właśnie tego chyba, tego profesora w sobie mm, znalazłem, odnalazłem. Po pierwsze, po drugie, mm, doszedłem do takiego przekonania, do takiego, mm, do takich, yy, do takiego wniosku, że wiem, co zrobić, żeby obraz był interesujący, żeby był ciekawszy, fajniejszy, ładniejszy, piękniejszy, nie wiem, jak to jeszcze określić, od tego, jakim jest.
Nie wiem, czy to jest recepta na parę obrazków następnych, które będę tutaj pokazywał i będę malował, bo być może to jest taka yy, yy, myśl, takie, taka, yy, taka, jak to powiedzieć, wartość chwili, yy, że to przeminie, ale jest coś fajnego w tym i zaraz wam właśnie będę to tłumaczył. Yy, I pewnie już, pewnie już coś tam zdradziłem z tego, tego. Słuchajcie, wracam do malowania, pomalutku będę malował, a mówił o tym, o czym chciałem, czyli o tym właśnie, o tym, jak sprawić, żeby obraz był ładny i żeby drzewa wyglądały jak drzewa i kwiaty jak kwiaty, w zależności od tego, co malujemy, żeby to było, po pierwsze, nam się podobało, a po drugie, tym, którzy ten obraz będą później z nim obcować, tak? Kupią go, dostaną, ofiarujecie im i, i tak dalej. Czyli tym odbiorcom. Słuchajcie, czarna farba, paleta znowu, kolory jakie tam mam, drugą mam z innymi, żółta, żółta, bieli, tutaj mam parę yy, miejsc, w których biel wyciskam, zawsze bieli jest więcej. Maluję obraz olejny, yy, za chwilę będę malował akryle, także dla tych wszystkich, którzy akrylami malują, to, yy, to za chwilę będą akryle, także nie martwcie się. Teraz yy, odkrywam, że olej jest po prostu, wiadomo, dla was niektórych pewnie zaczynacie od, od akryli i tak dalej. Ja, ja po prostu wracam i będę na pewno więcej malował teraz olejnych, chociaż będę na, na kanale pewnie więcej będzie tych akrylowych, bo no zobaczymy. No, w każdym razie będę i pewnie i takie, i takie malował, natomiast będę chciał wam, mm, tym, którzy nie są przekonani do olejnych obrazów, jednak y, pokazać różnicę, pokazać chyba wyższość jednak, wiecie, chyba wyższość y, techniki olejnej nad akrylową. Słuchajcie, co teraz robię? Teraz robię to, co sprawia, że moje obrazy będą bardziej interesujące i to, że pozwoli nam do, do, do malowania i, i wy spróbujcie, spróbujcie tego, bo być może coś, coś takiego macie też w sobie i będziecie mogli to wykorzystać już w swoich obrazach. To jest bardzo fajny, ja to, to teraz dopiero tego, taki, taki, tego mm, rodzaju doświadczenie przeżyłem i to, to, odkry, to jest moje takie odkrycie y, ostatnich, że tak powiem, lat, y, czy tam chwil, nie wiem jakiego okresu, ale to, to malowanie, popatrzcie, ja tu parę kresek postawiłem i tu już mi się zaczyna opowiadanie takie robić w tym obrazie. On się zaczyna tu robić interesująco, prawda? Ktoś by powiedział, a tam czarna farba, czarny kolor, co to czarny to w ogóle nie jest kolor. Yy, być może to, wiecie, to, to nie jest właśnie to, co, co, co powinno być w malowaniu obrazów i tak dalej. Owszem, na tym etapie może nie, ale za chwilę zobaczycie, jaki, jaki tutaj z tego się bardzo fajny zrobi yy, obraz.
Jaki, ba jaki bajer się z tego zrobi? Po prostu teraz, popatrzcie, mam tutaj pewne plamy, one jeszcze fajne są, yy, kolorowe, są pomarańczowe, żółte, tu i tak dalej. Tu widać już jakąś przestrzeń, tutaj tu jaśniejsze, tu gdzieś jakieś tło, tu jakiś yy, trawka, krzew, krzaczki, coś tam się dzieje. Można było, yy, ale popatrzcie, teraz będę sobie tą, tą, tym, tą konturówką takim, no to, to taki pędzel, nie wiem, dwójeczka, czy jakaś tam trójeczka, chyba dwójeczka. I będę sobie tym yy, obrysowywał, jak gdyby niektóre mniejsze kształty, jakieś plamki, yy, gdzieś większe, takie pociągnę tylko, widzicie, tak jak tutaj, tak, tak sobie, o, wzdłuż takich, yy, tu gdzieś pociągnąłem jakąś szpachelką, tak, yy, obrazek już troszeczkę przesechł od ostatniego malowania. Yy, o, tu są jakieś tam mniejsze, tu tam drobiazgi. Teraz po prostu się tutaj bawię w takie, o, nawet cieniuteńkim, tu takie opowiadanko, jak ktoś tam się później przyjrzy temu, to powie, kurczę, o, no, tu są takie drobinki, tu jakieś tu... Mm, całe opowiadanie o tym mogłoby, wiecie, po takim przyjrzeniu się z bliska, o tym, że tutaj, ach, są jakieś te, jakieś listki, jakieś abstrakcyjne, jakieś tutaj, co to się, co to w ogóle jest? Ja bym tu mógł, o, teraz bym mógł włączyć sobie profesora i moi drodzy, proszę bardzo, tuż też to piękne listowie i tu piękne dzieją się historie na naszych oczach. Moi drodzy, nasz świat naszego obrazu, świat naszego pejzażu, świat drzew, które tu widzimy, czyż to osika na, drzew, na, na wietrze kołysząca się, czyż to może czerwienią, czerwienią skrzący klon? Któż to wie, z którego syrop Kanadyjczycy i Amerykanie zrobią, zrobiliby syrop. Natomiast u nas tym syropem dla naszych dusz będzie ten obraz, ten pejzaż, który, proszę bardzo, spójrzmy na to, cóż tu za poezja się dzieje. Moi drodzy, popatrzcie, popatrzcie, oż co tu się dzieje. A ja tylko tym pędzelkiem, jedynym, jedynym, który tutaj po położyłem sobie parę plam, które na początku dały mi zarys tego pejzażu, a tuż, cóż, proszę Państwa, ta dłoń sobie wędruje tutaj takim ruchem swobodnym, proszę moi drodzy. A ileż tu poezji w takim działaniu. Ona tylko wypływa z mojej jakiejś podświadomości, z mojej świadomości, która, która niczym nie skrępowana. Ja tu mówię do Państwa, a tu z drugiej strony piękne rzeczy, tu proszę, proszę, och, mógłbym powiedzieć, Niespełnione są wyroki pędzelka, którego trzyma w dłoń. Ta dłoń, która, czy ja wiem, może nie jest dłonią wielkiego artysty, wielkiego twórcy, natomiast rzemiosło, które posiadło, sprawia, że ten bohomas, który by ktoś powiedział, nabiera realnych, może mniej realnych, może abstrakcyjnych kształtów, ale kogoż to obchodzi, kiedy nad obrazem stanąwszy, będzie mógł y, powiedzieć swoje nieskrępowane wow. I proszę, jest zabawa, jest piękno, jest kolor pod, y, pod rysunkiem, który teraz zagęszcza się jak, jak sieć, pajęcza sieć, y, jak bardzo bogato zdobiony witraż swoim ołowianym rysunkiem. Proszę bardzo. O. Proszę. Wiktor, profesor, już. Popatrzcie, zbudowałem pierwszy plan, zbudowałem jakieś opowiadanie, zbudowałem grę jakichś drobiazgów, szczegółów. Tutaj, moje drodzy, tu się dzieją rzeczy dziwne. Na razie pędzelek, popatrzcie, jak ona szybko ta dłoń chodzi, jak tutaj się opowiadanie rozwija, jak to szybko, szybko się... O, od i tu na tym kończę i tu już mam pierwszy plan spełniony, zrealizowany. I któż by mi powiedział, moi drodzy, jak się maluje drzewa? Czy pień, korzeń, może korzeń, pień, gałęzie i listowie? A ja powiem krótko, drzewa należy malować dobrze. Słuchajcie, to jest właśnie najważniejsze w tym. Nieważne jest, nieważne jest, co malujesz, ważne jest, że jest, jak malujesz. I to jest we wszystkim tak. Ja wam powiem tak, że ważny na przykład, yy, zwróćcie uwagę na to, yy, ten świat naszego tutaj polityki, tego wszystkiego, co polityki, tego, co, co się, co, jak mówią, nieważne co mówić, ważne, żeby mówić, jak mówić, jak mówić, mowa ciała jest ważniejsza. Naukowcy amerykańscy tam jacyś stwierdzili, że w sposobie komunikowania naszego pięćdziesiąt osiem procent to jest właśnie mowa ciała, to jest to, także to, co, co mówimy, to jest takie osiemnaście siedemnaście procent, jedenaście, nie wiem, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, ale to jest naprawdę mały procencik tego, co jest najważniejsze w tym, jak się komunikujemy, czyli jak. I tak samo jest we wszystkim. Jak zwrócicie uwagę na każdą działalność, to nieważne jest co. Tak, teraz może to trywializuję i mm, trochę spłycam, ale naprawdę Czy to jest ważne, co to jest? Czy to jest ważne? Ja sobie tak y, miałem, ja, ja, pewnie wy to macie i wam może spróbuję to y, wam y, takie przekonanie z was wy, wyrzucić z was y, i pomóc wam w zrozumieniu tego. Ja cały czas miałem, y, wiecie, mam takie, i to w każdej dziedzinie, jak, jak pracowałem w agencjach reklamowych, pracowałem nad jakimiś projektami, pracowałem, wiecie, oddawałem na przykład pro, pomysły, projekty na przykład na folder, jakiś ulotkę, na, nie wiem, plakat do, do korekty, tak, do, do tego zleceniodawcy. No to po pierwsze to robiłem trzy, pięć, osiem wariantów, jak nienormalny, wystarczyło pewnie dwa, zawsze, teraz już yy, yy, to po pierwsze, a po drugie to, wiecie, wszystko musiało być perfekcyjnie dopracowane, a tu, a... I taki człowiek miał takie przekonanie, że laik, ta osoba, która, ja teraz nikogo nie deprecjonuję, w ogóle nie chcę tutaj się jakoś tam wywyższać, że tutaj mądry o, artysta tu się znalazł i teraz będzie tam wszystkich traktował. Nie, nie, nie chcę traktować z góry, tylko mówić o tym, że ten, po prostu chodzi o, to, o taką rzecz, że na przykład jak pokazujesz swój obraz, to nie bój się tego, to już on już, już powstał, już tam możesz go zawsze zmienić. Ale nie tłumacz się. Ja próbowałem zawsze, a nie, no, pokaż, pokaż Adam, pokaż ten obraz. Nie, bo też jest nieskończony, dopiero właściwie to tam, dopiero trzy tygodnie nad nim pracuję, tak, czy tam osiemnaście godzin już, ale to dopiero zacząłem, a nie, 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 nie bój się. A poza tym nikt, na przykład też, jedynym jest na przykład moim zdaniem takim mm, portret na przykład. Jeżeli malujesz portret, yy, czy musisz mieć yy, osobę portretowaną, musi być podobna do, no, do oryginału, tak? Malujesz ze zdjęcia, malujesz z natury, z tego, musi być po prostu podobna. Ale też malując ten, yy, też wam pokażę, muszę to zrobić, żeby wam pokazać, bo, bo, bo to też w tym, to, to całe, całe, całe opowiadanie o malowaniu można było też w tym zamknąć i dlatego też chcę powiedzieć o tym, że yy, tutaj szuka się, jeżeli malujesz realistycznie, malujesz, nie malujesz na przykład, teraz nie mówię o abstrakcji, nie? Ale, ale to abstrakcji też dotyczy wszystkiego, całego malowania. To, to chodzi o to, że yy, odwzorowujesz, czy tam oddajesz po pierwsze emocje, to jest najważniejsze, po drugie tymi yy, kontrastami, tym, o tym, czym teraz wam mówię, o tych jasnościach, o tych zależnościach barwnych, o tym, że barwa ciepła obok zimna i tak dalej. Tym wszystkim budujesz te proporcje, to, to, o tym też będę mówił, kompozycja obrazu, proporcje. No wiadomo, że na, jeżeli namalujesz zbyt, nie wiem, cienki ten pień, a wielki pióropusz tych liści, no to będzie dziwnie.
To, to będzie wyglądało, nie wiem, jak, nie jak drzewa, tak? Chodzi o to, że na przykład będzie za gruby pień i mała bryła, no to też będzie, po prostu musi mieć swoje proporcje, tak? Drzewo to, żeby wyglądało jak drzewo, musi mieć swoje proporcje. Że na przykład, jeżeli jest taka, przepraszam, grubość tego pnia, no to musi mieć jakąś bryłę, to nie może być ta, tej grubości pień i, i to drzewo zamknąć się na takim obszarze, tak? No bo to nie, nie wygląda naturalnie, także yy, to tylko na tym powinny być takie głównych proporcjach, głównych jakichś, yy, popatrzcie, parę linii, parę kolorów położonych, jeszcze teraz coś tam dołożę, plany wyrównam, tutaj zrobię kolorystycznie też pod, jeszcze pod tym pędzeleczkiem. O czym chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że tak, obraz, dobry obraz, to nie jest, yy, yy, i do tego zmierzam, <laughs> że chodzi, yy, jeżeli malujesz na przykład kwiaty w wazonie, czy drzewa, tak jak tutaj, drzewa, pejzaż z drzewami, to mniej na, y, musisz pamiętać o tym, żeby to był dobry obraz, y, żeby to było dobrze malowane, żeby to było jakieś opowiadanie, żeby jakieś barwne opowiadanie, żeby to było fajne zestawienia kolorystyczne, żeby miało swoje proporcje te drzewa, żeby miały, żeby tu była jakaś przestrzeń, ale to budujesz kolorem, nie budujesz tej przestrzeni wyrysowując tam, y, musisz to, y, nie może być tak, że na przykład na pierwszym planie, musisz wiedzieć, znać te, te, te zasady tego rodzaju, że na pierwszym planie inaczej kolor y, wygląda, in, o innym nasyceniu, o innej jasności, a inaczej na tym był, o tym, tak jak mówiłem, o tej perspektywie powietrznej, o tym wszystkim, co sprawia, że ten obraz wygląda, nawet jeżeli on nie jest taki, wiecie, hiperrealistyczny, że tam każde światełko, każdy tam detal jest na tym widoczny. Nie, to musi być opowiadanie, musi, musi, musi zawierać jakieś opowiadanie, jakieś detale, drobiazgi, jakieś tutaj, wiesz, na pierwszym planie to muszą być tam dwie, trzy, te, nie, nie każda tam, jak, bo to byłoby naiwne takie traktowanie jak, wiecie, nie, niezbyt, no, interesujące, żeby każdy teraz wyrysowywać. Tutaj jest fajna gra na przykład, jeszcze ją wzmocnię, bo tutaj są tak, jakieś ciemne, tutaj jakieś jaśniejsze plamki, coś podrysuję, ten plan pierwszy zbuduję, już będzie fajnie to wyglądało, ale ten drugi już tam, to mogą być tylko plamy takie zasugerowane, tak, maźnięte. Też wiadomo, ta faktura od obrazu też sprawia to, że, że no ale wracając do, do, do meritum, do sedna. Musi obraz być interesujący i on nie będzie oglądany jako... Yy, to, wspominałem o tym portrecie. Nie będzie oglądany przez... Ja, mnie to była taka moja bolączka, że yy, od razu ten widz mój, ten, czy ten yy, oceniający mnie, czy tam jakoś yy, odbierający ten, ten obraz, będzie od razu mówił, a, bo tutaj, tu powinna być gałązka, tu jest niedorysowane, tutaj coś tam. Nie, to ma być ogólne wrażenie. Oglądny, nikt nie będzie oglądał na przykład twojego pejzażu, jeżeli skorzystasz, na przykład malujesz pejzaż i malujesz z jakiegoś zdjęcia, tak? Masz jakieś zdjęcie, z którego wzorujesz tam się i tak dalej, odwzorowujesz jakąś tam, czy nawet kompozycję tylko układasz z tego zdjęcia. To nie możesz oglądać tego i, i, i bać się o to, że ktoś tam roz... To musi być obraz, musi być zamkniętym dziełem, zamkniętym yy, obiektem, zamkniętym no, obrazem, dziełem, które nie, nie wymaga już żadnego dopowiadania treści. Ja tam sobie... Także nie opowiadajcie o tym, że a, bo to dopiero zaczęte, skończone, to nie. Jeżeli przemawia, bo każda, ja już też z, z, z doświadczenia to wiem, każdy znajdzie swojego amatora. Nawet naj, najbardziej, moim zdaniem, nie, nie mniej udany dla mnie obraz znalazł yy, kogoś tam, kto komu się spodobał i w ogóle nawet się zdarzyło tak, że obraz dopiero ledwo zaczęty, już ktoś tam od razu chce. Nie, ja w, w tym momencie i tak samo jak mój profesor robił, zabierał mi obrazy do archiwum i od razu kończył zabawę, Bóg ci rękę poprowadził, koniec. Tak samo może być z twoim obrazem. W takim stanie, jakim ty